W chwili obecnej mamy w stoczni dwa statki armatora PŻM, polskim właściwie. To jest jednostka Wicko. Ona jest u nas na remoncie klasowym i również na instalacji BWTS-u, czyli instalacji do uzdatniania wód. Druga jednostka, która obecnie również się znajduje w stoczni, to jest Raba. Ten statek akurat przybył do stoczni na taki remont międzyrejsowy. To będzie remont, który będzie miał miejsce tylko przy nabrzeżu, bez dokowania statku.
Przede wszystkim trzeba powiedzieć, że stocznia powróciła do swoich korzeni, czyli do remontów oraz modyfikacji jednostek pływających. Pomimo pandemii w bieżącym roku pojawiają się nowi klienci, którzy z nami chcą realizować remonty bieżące, połączone z przebudowami i tutaj nie tylko ballast water treatment, ale również pod koniec już roku ubiegłego ożywił się rynek offshore, na który w tej chwili realizujemy przebudowę dla armatora włoskiego jednostki specjalistycznej. W ubiegłym roku objawił się dosyć takim dużym wolumenem sprzedaży rynek niemiecki i w tym roku jest on kontynuowany. I również w bieżącym roku rozpoczęliśmy współpracę z klientem szkockim, także patrzymy w przyszłość optymistycznie.